Kurwa, ściarki mam, no nie? No co to jest, kurwa, stary? Co to jest? No stary, wyobrażasz to sobie, oglądaliście... Ej, oglądali, oglądaliście taki, kurwa, film, yy, kurwa, z Tomem, z Tomem tym, z Tomem Cruise'em, o takich maszynach, kurwa. Atak maszyn, nie, jak to się nazywało? Wojna Światów, no. Kojarzycie? I tam takie dźwięki były właśnie, kurwa, i mi się to od razu z tym kojarzy, aż puszczę to jeszcze raz, kurwa. To jest tak, kurwa, aż normalnie ciarki przechodzą, ten dźwięk jest, kurwa, niebywały. Wyobrażasz sobie, kurwa, stary, stoisz se z kolegami pod klatką, jarasz szluga se, gadacie, a tu takie coś, człowieku, słyszysz, ty. Przecież to normalnie paraliżuje tak naprawdę, stary, bo to ten dźwięk podobno dochodził z każdej strony. Bo ja oglądałem, kurwa, kiedyś różne ten na ten temat właśnie. Kurwa, w chuj to jest dziwne, no możliwe to jakieś właśnie kłócenia, satyra, chuj wie co to jest. Tylko że problem jest taki, zobacz jak to brzmi, niektóre są aż dziwne. Zobacz, to co zaraz będzie, to normalnie jakby ktoś jakiś, aaa, jakieś kurwa, no nie wiem, zobacz. Aaa, aaa, aaa. Normalnie jakby Thanos na ziemię spadł i dar mordę. No, patrz, jakby smok. I właśnie, tutaj coś powiem, patrzcie. Tak jak macie właśnie o tych trąbach jerychońskich jakichś, no nie, że niby dźwięki są, że coś tam. I kurwa, wyobraźcie to sobie, że w przyszłości też coś tam się na ziemi u nas stało, prawda? Że jakiś tam ten, ponoć te płyty tektoniczne, one ponoć się jakoś tam ruszają, jakieś tam, kurwa, te, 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 te bieguny się przestawiają, czy coś, coś tam z tymi, mm, z tymi biegunami magnetycznymi, coś tam się dzieje, że to się przesuwa, przez to się jeszcze jakieś tam te, te, te skorupy przesuwają, wiecie o co mi chodzi, nie? Po prostu coś się dzieje i to też może jakiś dźwięk wywoływać, no nie? I może właśnie ta apokalipsa, co kiedyś, że niby słyszeli te trzy i potem to tak płonąć, co może coś się, wiesz, przesuwały, to czysto teoretycznie oczywiście, ale się przesuwały te, wiesz, te ruchy tektoniczne, wydawało takie dźwięki i oni to nazwali tymi trąbami, potem się, kurwa, wiesz, wulkany pojawiły, spaliły, to chuj wie, no nie, wiesz, można se tam gdybać, można se kombinować. Chuj wie, no nie? Chodziło o to, że Suchar dzisiaj na wakacje spierdalał do Malty i musiał o trzeciej wypierdalać do spanka i po prostu uznaliśmy, że wszyscy nagramy jakieś tam kwestie i sklejamy, to jakaś ta nuta z tego będzie i że wszyscy... Siema, czupakabra. Ej, a chuj wie, a chuj wie, no nie? Zgłaszane są na całym świecie, a chuj wie, czy to nie wiem, kurwa, jakieś ufolutki napierdalają w planetę, człowieku, laserami i mamy taką, kurwa, dookoła kopułę energetyczną, która to odbija i dlatego to słychać w różnych miejscach, bo próbują się przebić, skurwiele, może ty. Ja se takie coś na przykład do snu czasem puszczam. Uwielbiam takie dźwięki, czajcie to, uwielbiam to, mi to, ja normalnie mogę przy tym spać.
Pierdolę. I kurwa nie wiem, ja to nazywam kosmosem, dźwięk kosmosu, no nie statku kosmicznego w kosmosie. Kurwa, uwielbiam to. Tego jest tona, zobaczcie. Kurwa, uwielbiam to. Kocham to po prostu. Kurwa, takie dźwięki to jest, kurwa, no uwielbiam to. Kurwa. Lubię bardzo coś takiego, naprawdę, bardzo lubię. Jaki ten pokój w ogóle jest zajebisty. Kurwa, stary, taki statek, zobacz. Jaki widoczek ma ziomal na ziemię. Uwielbiam to. Żeby zostać kosmonautą, to z mordo, to miliony czynników muszą być, kurwa. Powiem ci tak, prędzej w totka trafisz, niż zostaniesz kosmonautą. Ej, to wygląda, to wygląda tak, jakby dźwięk był. O, patrzcie. To jakby, według tego, co tu widać, to tak jakby źródło dźwięku gdzieś tu było, no nie? No bo tu najwięcej. W tych, w tych obszarach najwięcej, więc nie wiem. Tutaj nie wiem, no kurwa, no nie? No bo, no tak na logikę sobie biorąc, no tutaj dalej też słyszą gdzieś, no nie? Ale jakiś zobacz. Co? Niesłyszący? Jak, nie, jak niesłyszący może to słyszeć? Ty czaicie, kurwa, to? Ej, czaisz to, że niesłyszący to słyszą? To jest popierdolone. Co to jest? Czaisz? Idziesz se w nocy, trzecia w nocy i taki dźwięk. Kurwa, ty, chyba mam, kurwa, w portki narobił, ty. Co jest, co jest grane, ty? <laughs> Ej, ja on sobie zrobił taką czapeczkę fajną, ty. To tak jak ja mumii cosplay robiłem, pamiętacie?
Ja się interpretuję od dzisiaj jako mumia. Komuś to kurwa nie pasuje? <laughs> Komuś to kurwa nie pasuje, jestem mumią. Chuj wam do tego. Chcę być mumią. Jestem. I co ci do tego?
Cosplay Amumu z papierem toaletowym. <laughs> On tak zrobił z folią. <laughs> To samo wam, kurwa, mówiłem, że ponoć jakieś, kurwa, były spekulacje, że były doświadczenia, że strzelali tym, kurwa, właśnie w jonosferę i że niby się robiło, na chwilę się otwierało, jakiś tam wiatr wpadał, jakaś burza się tworzyła, że niby mógł śnieg, kurwa, nie wiem, i w ogóle to też jest, kurwa, w chuj śmieszne, patrzcie, w międzyczasie co wam pokażę od razu, jak za pamięci, pa. Rozumiesz to? Patrz, patrz. W Arabii, mordo, rozumiesz to? Zobacz. Na pustyni śnieg zaczął padać. Kurwa, no rozumiesz to? Rozumiesz to? <laughs> Rozumiesz to, kurwa? Na pustyni se śnieg zaczął padać. Rozumiecie, że to jest na stronie rządowej <laughs> napisane tam gdzieś tej firmy, czy tam coś, no nie? Więc to nie jest pierdolenie o Chopinie, to jest wiadomość, którą sobie możecie publicznie znaleźć, rozumiesz? I teraz sobie to połącz, kurwa, ze śniegiem na pustyni, <laughs> człowieku, i masz, kurwa, bingo, ty. I te, ej, i teraz weźcie sobie wyobraźcie, teraz sobie wyobraźcie, kurwa, ile takich rzeczy w ogóle jest jeszcze na świecie, których w ogóle nawet nikt nie usłyszał, że się zdarzyły albo w ogóle, że są. Przecież takie jak oni mają takie coś, to powiedzmy, załóżmy przykładowo, że może w Rosji gdzieś sobie zrobili podobne na przykład, wiesz, o co chodzi? W Chinach powiedzmy też sobie gdzieś podobne zrobili gdzieś tam, wiesz, o co mi chodzi? No bo to nie jest, kurwa, jakaś czarna magia, której, wiesz, nie możesz dostępności mieć czy coś. To normalnie to są elektroniczne jakieś tam sprawy, no to chyba to, kurwa, kondensatory i takie inne głupoty, no to tak jak procesory podobne to, no to, to też podejrzewam, żeby skopiowali jeden do jednego, kurwa, gdzieś tam naukowcy. Później, a później się dziwisz, że śnieg pada w Arabii Saudyjskiej, ty. Ta, ta, słyszałem o tych piramidach tam, no. Jakiś przedmiot ulubiony w szkole zamiast W F u? Pewnie. Mordeczko, kurwa. Piórnik. <laughs> Blitzcrank. O kurwa! Ej, co to, kurwa? Ej, to jest dobre. Ja już mówiłem od dawna. Ja już mówiłem od dawna i to jest właśnie, że my, kurwa, ileś tam procent planety w ogóle nie sprawdziliśmy właśnie przez to, że to jest wszystko woda, kurwa, i to ciśnienie, kurwa, jest tam. To ciśnienie jest bardziej wkurwiające niż próżnia w kosmosie. I mają problem tam zejść. Ej, wyobrażacie sobie tam, nie wiem, ileś tam tysięcy lat temu, no nie? Idziesz se, kurwa, po lesie z kobietą na randkę, a tu dinozaur. <laughs>
Strasznie dawne czasy. To jest wtedy, kiedy jeszcze dinozaury były, a ludzie nie mieli żadnych strzelb. Wie pani, co robili? Rzucali kamieniami w tego dinozaura.
Warmix, za ile hajsu się właśnie rozjebałeś? Bo ja tego nie rozumiem. Ile musiałeś dostać hajsu, żeby się rozjebać teraz tak? Kurwa jebana. Przeraża mnie ocean. Poniekąd. To jak? To kurwa... To kurwa wieloryb na cztery tysiące kilometrów, kurwa, pizdedar? No trochę mi tu nie pasuje. Ej, wyobrażacie, jak patrzysz tam? Wyobraź, że kurwa gdzieś tam kurwa jakieś kurwa takie same zjeby jak my mogą być, rozumiesz, kurwa? Tylko jeszcze bardziej popierdoleni. Wyobrażasz to, kurwa, sobie? Jak on jest dziadek, to ja już się rozpadam. <laughs>